Siemano, z tej strony Emiliano, witam was w kolejnym odcinku z króciutkich horrorów. Dzisiaj będzie pięć koszmarnych nocy w Shrekowym hotelu, także co? Zobaczymy, co przyniesie, co przyniesie ta gra, co przyniesie ten hotel. Z jakiegoś powodu musiałeś y, opuścić swój dom i przeniosłeś się do, do nowego miasta. Teraz masz pracę, ale nie masz wystarczająco pieniędzy, by kupić nowy dom. Ech, zadecydowałeś, żeby zostać pięć nocy w Grek's Hotel. Yy, no. So maybe you could afford the money you needed for a new house. Czyli generalnie nie mamy kasy. Okej, mamy Shreka. Witam, panie Shreku. Oh, hello there. Welcome to Grek's Hotel. How can I help you? Hi, can I get a room for five nights, please? Sure, we have an empty room on the second floor. Ok, mogę coś... Mogę... I said we have an empty room on the second floor. Creepy as shit. Okej, tu... O nie, donkey! Cholera jasna. Dobra, idziemy na drugie piętro. Do naszego pokoju. Tu jest nasz... Hmm. Coś czuję, że za niedługo gówno uderzy wiatrak. To nie jest nasz dom. Wiem, że są tu jakieś jumpscary czy co. To jest nasz pokój? Boję się spać. No ale dobra. I need go to bathroom before I go to sleep. No to chodźmy do łazienki. Gdzie jest łazienka? Um, tu? Nie. Szafę. Okej, nie mogę, mogę, mogę sprintować, to już mi się nie podoba. Sprintowanie będzie oznaczało ucieczkę. Dobra, nieważne. Idziemy do kibla. Biedny osioł. Straszny jesteś. Dobra, sorry za te krótkie cięcie. Wracamy do gry. Ale wszystko jest... Wszystko jest pozamykane. Excuse me, where is the bathroom? The bathroom is the first door on your left side. Okej, sranko będzie robione. O, rzeczywiście sranko będzie. <laughs> Okej.
Mogę umyć ręce? Ale zalotny jesteś, panie Shreku. Nie wiem, boję się, że mi zaraz jakiś, nie wiem, ojciec Shreka na mordę wyskoczy i tyle będzie. Ja się obsram, rzucę myszką. Dobra, idziemy spać. Kupsztal postawiony. Będzie druga noc. O, wróciłem z pracy. Witam serdecznie. Hey, welcome back. What were you doing today, if you don't mind me asking? Just working hard on the new job I've got. There is uh, not a lot left to buy my, my new house. Uh, nice. By the way, I have cleaning stuff to do. I don't have time to do myself. You like to help me? Oh. <laughs> Nice. <laughs> Can you see the boxes on your back? Please uh, take them upstairs to the first room. Że to? Aha, i będę po jednym nosił. No dobra, spoko. Nie ma sprawy. Do pierwszego pokoju, tak? Okej. Czemu tu są topory? Dobra. W takim hotelu to bym na pewno się nie zatrzymał. Niezły ten nowy Shrek pięć, co zapowiadali. Bry. Uciekł. On jest, on jest, on jest jakiś dziwny. On wygląda jak ten jeden wujek na weselu. Dobra, mamy drugie pudło. Jeszcze ostatnie. Czy ja słyszałem łańcuchy jakieś? O, hell no. Ostatnie pudło. Już, to zaraz przyjdę. Mam nadzieję, że sowicie mnie wynagrodzi. O, takie pudło to nie wiem, co tam jest. Oczy? Czy cokolwiek takiego, co on tam żre? Jezus Maria. Okej. Okej, okej, okej. Schodzimy na dół. Mamy drugą noc. Panie Shreku, wszystko zrobione. Well done. Go and sleep now. I'll pay you tomorrow. Good night. No dobra. And go do bathroom. A, no tak, oczywiście zawsze przed spaniem trzeba postawić mosi yy, mosiężnego klocucha.
Tea. Spuść wodę. A jak Shrek się dowie, że takiego klocka żeś postawił, to było? Jest straszne. Dobra, lecimy dalej. Night two. Let's go, let's go, let's go. Idziemy do pokoju. Du, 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 du. A z vending machina mogę coś wziąć? Nie. Szafy też nie otworzę. Będę musiał się chować w tej szafie. Coś tak czuję. Zamykać drzwi i spać. Kupsztal zrobiony. Okej. Okej, śnimy o Shreku. Nieźle, nieźle. Welcome back. How was your sleep last night? Not good. I have a nightmare last night. Very sorry to hear that. I hope you're okay. Eee, o, nowa praca. Take the broom from the room you put the boxes in yesterday and start cleaning the bathroom. Wybaczcie, to mój piesek szczeka. Bathroom floor with it, please. Okej. Jeśli to mi pomoże kupić dom i wyniesie z tego hotelu, będzie dobrze. Eee, tutaj mamy broom. Pach. Ale będzie szorowanko. U. Tam mogę Shrekowi zęby umyć? Albo... Biedny osioł. Mam wrażenie, że jest coraz bardziej... Mam wrażenie, że jest coraz bardziej demoniczny. Dobra. Y... Szuruburu, szuruburu. Co już? To wszystko? Gdzie on jest? O, hell no. Mam klucz. Mogę zmienić itemy? Nie. Mogę stąd... Ja wiedziałem, że tak będzie. Wujek wstał. Z tą cebulą to tylko żarty były. Po co mi klucz? Mogę odłożyć tą miotłę? Jest mój pokój. Szafa? Nie, chyba tutaj. Nie? Dobra, no to schodzę na dół w takim razie. Coś, coś tym kluczem mogę otworzyć.
Nie do końca wiem co. Chyba tutaj, tak mi się wydaje. No. Ja pierdzielę. Um, it's too late. Coś... Tak tego się rozczytać. Nie, no mogę to wziąć? Nie, nie mogę tego wziąć, ale tu coś będzie. O, kibel zamknięty. Świetnie. Oj. Już mnie strach łapie. Masakra. Dobra. Nie sramy. Coś, coś mogę? Tego nie mogę wziąć. Chyba muszę pójść spać po prostu. Tak, muszę pójść spać, okej. Run and then look. O! A ja chcę się spojrzeć za siebie. Okej. Okej. To było intensywne. Y, co to ma być? Że nie chodzić? Nie wchodzić? Siema. Jest północ, sir. Czemu nie śpisz? Miałem koszmar. By the way, gdzie byłeś? Zniknąłeś, jak posprzątałem łazienkę. Musiałem coś zrobić. A, i sprawdź toaletę, jest bardzo czysta. Możesz iść spać, jest północ. No, to idziemy spać. Okej, tego takiego rana się nie spodziewałem ani trochę. Idziemy spać jak najszybciej. Stary, co za hotel wybrał? Przecież to było wiadome, że to był błąd. Czwarta noc. Ej, czemu jesteś na mnie zły, stary? Wszystko okej? Tak, tak, wszystko okej. Yy, mam mały problem z tym światłem. Za niedługo będzie naprawione. Okej. Czy mogę coś dla ciebie dzisiaj zrobić? N- nie, znaczy tak. Boisz się krwi? E, nie, dlaczego pytasz? E, weź miotłę i posprzątaj bałagan w łazience. Dobra, spoko. Idę po miotłę. Boję się go pytać kilka razy, żeby mnie nie jumpscarował. To w ogóle byłaby masakra. Dobra, biorę miotłę.
Ja pierdzielę. Czemu tam jest krew? Może to ostry sos z kepsa? Nie wiem. Bry. Czemu tu leży ciało? Co do... Tutaj się odwala. Powi- powinienem się stąd wynosić. No. No, sprzedał mi gonga w kaczan, tak to się zawsze kończy. O! Backroomsy. Shrekowe backroomsy. Ja pierdzielę. No co ty taki zły? Puść mnie, dwa ty zielony gościu. Yy, zbierz czterdzieści onionów dla mnie. Mam jedną minutę. O, fuck. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Intensywna muzyka. Jest onion. Lecimy. Dam radę, dam radę. Dam radę, dam radę, dam radę. Nie mam żadnej latarki, to jest najgorsze. Ale to nic, zbieramy oniony. Stało trzydzieści. Oj, nie wiem, czy dam radę. Nie wiem, czy dam radę. Dobra. Dobra. Jest źle, jest źle. Chyba nie zdążę. Chyba nie zdążę. Ale mnie jumpscaruje gościu zaraz. pięć sekund, cztery. A, nie wyrobię się. Idzie po mnie, idzie po mnie. O nie! Chociaż jak tak biegnę, to jest... Dobra, robimy trika. O! Dobra, dam radę. Dwie cebulki, zaraz tutaj znajdziemy. Czego wyczukować. Pach, pach, pach. Biegnę bokiem, bo się szybciej biegnie. Dwie cebulki. Gdzie są ostatnie dwie cebulki? Dobra, stary, odwal się.
Ojajajajajaj. Jest, mam, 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 mam dwie, mam dwie, mam dwie. Raz, dwa. Przeżyłem. Tak jest. Uff. No i dobra, wygraliśmy, ja pierdzielę. To była, była tak głupia gra, że nie wierzę. Została stworzona w dwieście siedemdziesiąt godzin. Okej. Developed by Render P. Okej. Dobra, słuchajcie, musiałem zrobić krótkie cięcie, bo gra mi wyszła do pulpitu. Okej, okay, nieważne. Słuchajcie, jeśli byście chcieli drugą część tej gry, tak, ta gra ma drugą część. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, subujcie i widzimy się w następnym prawdopodobnie, może jutro, ale to jeszcze się okaże. Także dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się i elo.